Witajcie serdecznie na kanale Zrób to Sam. Pokażę Wam zaraz, jak zrobić taki koszyczek materiałowy. W tym koszyczku możemy przechowywać drobne przedmioty, jak na przykład różne kosmetyki, tak jak ja tutaj mam różne żele pod prysznic, pomadki, balsamy do ust. Możemy też go dać jako opakowanie prezentu. Możemy włożyć drobne rzeczy i zapakować folią. Będzie ładnie wyglądał jako dekoracja łazienki. Już Wam pokazuję, jak go zrobić. Będzie nam potrzebna przede wszystkim maszyna do szycia i oprócz maszyny do szycia kawałek materiału. Ten kawałek materiału e, może być jakikolwiek, byleby nie za cienki. Oprócz tego będziemy potrzebować czarnego markera do zaznaczania oraz nożyczek. Mój kawałek materiału to jest filc i ma wymiary trzydzieści centymetrów na dwadzieścia pięć centymetrów. Możecie użyć jakiegokolwiek materiału, byleby nie za cienkiego. W miarę sztywny powinien być. Składamy kawałek materiału na pół i zszywamy tutaj z boku. Odmierzamy cztery centymetry przed zszyciem i robimy zaznaczenie. Z drugiej strony analogicznie cztery centymetry od środka. Teraz zszywamy od początku aż do zaznaczenia. Cały bok. I z drugiej strony do zaznaczenia również będziemy zszywać. Już mamy zszyte z dwóch stron. Teraz od końca tego zszycia zaznaczamy, odmierzamy cztery centymetry i zaznaczamy markerem. Z drugiej strony też. Teraz wycinamy cały róg od zaznaczenia do zaznaczenia nożyczkami.
To samo z drugiej strony. Mamy wycięte dwa rogi i teraz składamy materiał w ten sposób i zszywamy. Z obydwu stron zszyłam symetrycznie i możemy koszyczek wywinąć na drugą stronę. Żeby był nieco sztywniejszy, podwinę mu rant. Koszyczek gotowy. Możemy umieścić w nim parę rzeczy, kosmetyków. Jak widzicie, jest bardzo prosty sposób na zrobienie czegoś przydatnego, bardzo praktycznego. Jak już mówiłam na początku tego filmiku, może to być dekoracja do łazienki, a także dobry sposób na pakowanie drobnych prezentów. Wystarczy, że włożymy prezent do środka i całość owiniemy folią przezroczystą. Mam nadzieję, że to wprowadzenie do szycia prostych rzeczy się Wam podobało. Będę się ogromnie cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału oraz oglądania innych filmików. Do następnego razu. Cześć!